Witajcie ze Splitu.
Cześć, dzisiaj jesteśmy w Splicie i właśnie stoimy przed głównym wejściem na Stare Miasto w Splicie. Pójdziemy sobie na spacer. Split to jest taki wyjątkowe miasto, chyba w skali w ogóle europejskiej, gdzie Stare Miasto jest jakby usytuowane w środku dawnego pałacu cesarza Dioklecjana. Także na przestrzeni wieków w tym jakby pałacu Chorwaci, właściwie to nie Chorwaci, tylko miejscowi dobudowywali sobie domy, kamienice i tak powstało właściwie to Stare Miasto. No jest specyficzne, fantastyczne, także zabieramy Was na spacer.
Do zobaczenia. Do Splitu z Polski lata Wizz Air, więc to na pewno można się tutaj bardzo szybko dostać z różnych lotnisk w Polsce, no albo własnym samochodem. Jeżeli chodzi o miejsce do parkowania, nie ma ich aż tak bardzo dużo, ale można parkować przy głównych ulicach. Parkingi są. Cena to 1 euro za godzinę. Taki parking oddalony około 600-700 metrów od centrum, więc to też nie są duże pieniądze. Można spokojnie sobie postawić auto i zobaczcie, dochodzi się właśnie do tej bramy, która potem będzie już wiodła do Starego Miasta.
Idziemy.
Gorące dni, tutaj jest taki mały park zaraz przy centrum. Można sobie odsapnąć przy fontannie, odpocząć w cieniu drzew.
Pamiętacie nasz vlog z Ninu? To jest ten sam gościu, Grgur Ninski. I jest jego pomnik również w Splicie.
A palucha? Nie zamierzasz potem?
Już raz klaskałem palca.
No to idziemy zobaczyć, co ludzie robią z tym paluchem, Marek.
No dobra. Jedzą!
<laughs> Trzeba potrzeć, a i co to daje?
Proszę bardzo.
Na koncie od razu masz plus 10 euro, czy co?
To daje to, że mam brudną rękę.
Nie, ale poważnie.
Szczęście podobno przynosi.
Szczęście, dobra.
Upale w środku tutaj już na tym starym mieście naprawdę jest przyjemnie, to musisz przyznać, nie?
Chwila wytchnienia od upału. Dzisiaj jest <clears throat> 41,5 stopnia.
Tak nam przynajmniej pokazywało właśnie termometr w samochodzie.
W samochodzie.
A tutaj, jak sami widzicie, jest bardzo wąsko, dzięki czemu słońce nie dochodzi, więc jest przyjemnie. Jest taka marmurowa chyba posadzka, taka, to jest chyba kamień wyślizgany, ale ojej, czujesz to?
No nie, no to jest taki bardziej kamień chyba wyślizgany.
Jaka jest przyjemnie.
Tak.
Czyli słuchajcie, nawet w upałach można tu przyjechać. Jeżeli nie będziecie stać typowo na słońcu, na pewno nie będzie aż tak strasznie.
Dokładnie. Jesteśmy na głównym placu w Starym Mieście w Splicie. To jest ten główny jakby pałac Dioklecjana, już taki ścisły takie centrum. A tutaj u góry można sobie wejść na tą wieżę za dodatkową opłatą. Fantastyczny widok na marinę.
Jesteśmy już przy wejściu do tej wieży. Wstęp kosztuje 7 euro, a dla dzieci do lat 13 jest za darmo. Tak nam pani powiedziała.
A tu jest wejście do katedry. Wejście do katedry oczywiście też nie jest za darmo, 5 euro. Jeszcze warto dodać, że pałac Dioklecjana, cesarza Dioklecjana, został zbudowany jako willa obronna na przełomie III i IV wieku i była przeznaczona jako pałac przeznaczony po abdykacji cesarza. To, co tutaj widzimy, to jest oczywiście katedra, już jest trochę, trochę późniejsza, a ta wieża widokowa to jest nic innego jak dzwonnica.
A byliśmy tam kiedyś?
Kiedyś byliśmy, także już dzisiaj nie wchodzimy, ale naprawdę warto sobie wejść na tą dzwonnicę, bo widok jest przepiękny. Teraz z tego głównego placyku tutaj na Starym Mieście od razu się schodzi tutaj w tą stronę. Tutaj były kiedyś stajnie dla koni, a w tej chwili znajdują się takie sklepiki z pamiątkami, także idziemy zobaczyć.
Oczywiście pałac można zwiedzać, trzeba wtedy sobie wykupić bilet wstępu. Również jest możliwość zwiedzania z przewodnikiem, więc jak ktoś ma ochotę i czas i środki, to zapraszamy. Magnesy 4 euro. Takie różne o pamiątki 3, długopis 4, ołówek 2 euro. Zapalniczka ze Splitu 2. Od strony Pałacu Dioklecjana wychodzimy od razu na marinę. Można sobie tu kupić loda, iść do restauracji. Zaraz Wam pokażemy kilka może cen. Ile lody kosztują?
W Splicie przy Marinie jedna gałka loda 2 euro.
Uhu, to drożej niż u nas.
Ale taniej niż w Zakopanem, podobno.
<laughs> Ale to jest naprawdę już ścisłe ceny. Osób, które uwielbiają wycieczki, rejsy. To są ceny oferowane przez właśnie osoby ze Splitu, które właśnie organizują takie wycieczki po okolicy.
Słuchajcie, jesteśmy w ścisłym jakby tu centrum turystycznym Splitu, zaraz tutaj przy porcie. I zobaczcie, jakie są ceny. Czarne risotto 17 euro. Co tutaj jeszcze? Na przykład widziałem, o, stek z tuńczyka, to już jest dosyć drogie, 34 eurasy. Tu gdzieś widziałem tą sałatkę z ośmiornicy, też 17 euro. Czy widzicie, no po prostu.
Czyli tutaj to są już jakby takie najdroższe, nie?
Także potwierdza się to, co cały czas mówimy na naszym kanale, jeżeli chodzi o Chorwację, że no te ceny są dosyć wysokie, ale są wysokie oczywiście w ścisłych takich centrach turystycznych, czy tam gdzieś właśnie przy portach. To rzeczywiście w restauracjach te ceny są takie no rzeczywiście dosyć wysokie. Natomiast gdzieś pójdziecie dalej w uliczkę, no to już te ceny są troszeczkę niższe. Także tak to wygląda.
Jak w każdym mieście takim chorwackim, to są takie drobne, malutkie placyki, gdzie można spokojnie wypić kawę, coś przekąsić. One najczęściej są w cieniu, więc jest naprawdę dużo przyjemniej. No i oczywiście te wąskie uliczki, które są wszechobecne.
Widzicie, na potwierdzenie tego, co mówiłem wcześniej, zeszliśmy tylko dosłownie 20 metrów z tego głównego deptaku przy Marinie i tu jest lodziarnia, gdzie już jedna kulka lodu kosztuje euro 80, a nie 2.
Kolejny przypadek, zobaczcie, urokliwych uliczek. Wam nagrałam menu z restauracji La Mia Storia i dosłownie też jest może z 50-70 metrów, o, idą Polacy, 50-70 metrów od mariny i zobaczcie, że tam ceny nie są takie złe. Za grillowane ośmiornice chyba tam jednym okiem zobaczyłam, trzeba zapłacić 20 euro. Oczywiście, no to jest czasami więcej, ale ogólnie za dania z owoców morza zawsze troszeczkę są droższe niż na przykład pizza. Kochani, zbliżamy się już do morza i jak sami widzicie za mną, można się przejechać taką elektryczną rikszą po mieście. Takie city tour są organizowane. Nie wiemy, ile to kosztuje, zaraz sprawdzimy. No ale oczywiście, jak w każdym chorwackim mieście, morze to jest to, co jest najpiękniejsze. I zobaczcie, tam daleko wielki taki liniowiec, wycieczkowiec stoi. No ja bym się kiedyś tak przejechała, jeszcze popłynęła w taki rejs. Nie wiem jak wy, napiszcie w komentarzach, czy też lubicie takie zabawy. Zapytałam o cenę, więc 30 euro za osobę za półtorej godziny. To są takie elektryczne riksze. Chyba wchodzi do nich około 6 osób, więc taka będzie cena za półtorej godzinną obwózkę po najważniejszych atrakcjach Splitu na jedną osobę. 30 euro.
Tutaj na końcu promenady, jakbyście poszli w tamtym kierunku, jest taki lokalny rynek, w cudzysłowie lokalny. Można kupić jakieś przetwory, rakije, oczywiście oliwę, wino i etc. Ale lepiej zobaczcie, jak to wygląda cenowo, bo można się też przejechać, także...
Porównywać i przede wszystkim testować jeszcze, nie?
No to nie wiem, <laughs> tak?
No testować, czy jest dobre i porównywać ceny, żeby nie przepłacać 100-200%.
Dobra. Jesteśmy w Pałacu Dioklecjana, zobaczcie, Sfinksa.
Jest to przykład kolonializmu Cesarstwa Rzymskiego. Po prostu zawinęli Sfinksa w Egipcie i przywieźli go tutaj. Zobaczcie, tu właśnie w tym miejscu doskonale widać, jak te budynki zostały wbudowywane właśnie w ten Pałac Dioklecjana. Tutaj mamy dookoła kolumny, jeszcze jest właśnie pamiętające ten pałac cesarza Dioklecjana, a w środku już jest wbudowany kościół rzymskokatolicki. Ta katedra.
Podsumowując cały Split, jeżeli nie jesteście zapalonymi historykami, to nawet gdzieś półtorej godziny Wam wystarczy, żeby przejść się przez Stare Miasto, pochodzić uliczkami, wejść na wieżę, iść do mariny. Czyli naprawdę, nawet jeżeli będą upały potem w sezonie, myślę, że warto tak czy tak przyjechać, bo to nie zabiera aż tak dużo czasu. Myślę, że więcej czasu zajmie <laughs> znalezienie miejsca parkingowego. Za nami ten rynek, o którym Marek wspominał, on już teraz jest pustawy, bo wszyscy się już popakowali, ale my jeszcze sobie wzięliśmy na taki upał, bo jest naprawdę ponad 40 stopni, taki kubek z arbuzami. On kosztuje 2,50, no ale można się targować, więc troszeczkę mniej zapłaciliśmy.
Targować. Jest to na pewno fajna alternatywa dla lodów, dlatego że no ja też bardzo lubię lody, ale lody w taki upał są po prostu za słodkie i za chwilę się będzie i tak chciało pić, a arbuzy myślę, że ugaszą nasze pragnienie. Za mną widzicie stadion legendarnego zespołu Hajduk Split. Także myślałem, że to wygląda trochę lepiej, ale generalnie też robi wrażenie. Także wszyscy kibice Hajduka Split, tak? Ciekawe, kto z was jest za Hajdukiem, a kto może za Dynamo.
I już się z Wami też żegnamy, wracamy już do domu z tego upału.
Tak. Tak jak Marta wspomniała, myślę, że Split dla niewymagających jakichś tam super turystów i zwiedzaczy to półtorej godziny spokojnie wystarczy, żeby przejść tu właśnie ten Pałac Dioklecjana, to Stare Miasto, te uliczki urokliwe i marinę. Także co, no my się żegnamy i do następnego razu.
Pa!
Pa!
Jeżeli Wam się podobało, to prosimy o lajki i też prosimy o subskrypcję. Do zobaczenia.
Jeżeli byście chcieli postawić samochód przy tej samej ulicy co my, to proszę bardzo, to jest adres.